Mikołaj, ale chodź.
Bam, bam, bam.
Chodź.
Gotowi, tak? Czy czekamy jeszcze?
Tak.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui sanctorum tuorum imagines sculpi aut pingi non reprobas, ut quoties illas oculis corporis intuemur, toties eorum actus et sanctitatem ad imitandum memoriae oculis meditemur, hanc quaesumus imaginem sculpturam in honorem et memoriam unigeniti Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, adaptatam benedicere et sanctificare digneris et presta, ut quicumque coram illa unigenitum Filium tuum suppliciter colere et honorare studerit, illius meritis et obtentu a te gratiam in presenti et aeternam gloriam obtineat in futurum. Per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Amen.
Da.
Jest
Da. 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 Oh. Dada. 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 Ah.
Polecając nas samych, tych wszystkich, którzy te miejsc-, to miejsce będą nawiedzać, tych, którzy w góry się wybierają, w lasach pracują, bezpieczeństwa turystów strzegą. Polecajmy temu, któremu to miejsce jest poświęcone. Prośmy także w tych wszystkich naszych sprawach, które w sercach naszych nosimy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Polećmy się także Matce Najświętszej. Pod Twoją obronę uciekamy,
Święta Boża Rodzicielko,
naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Wspomnijmy także tych, którzy swoje życie poświęcali, broniąc ojczyzny, walcząc o jej wolność i niepodległość, którzy tutejszymi szlakami kurierów, kurierów, partyzantów przemieszczali się i tutaj działali, walczyli. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże wszechmogący i miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Bóg zapłać. Bóg zapłać. Polecam się.
Na przyszłość.
No.